So I think we pull this screen out, get rid of it.
Okay.
Then I think we just build a pipe scrubber.
We'll have to do a subframe for it.
Yep.
Rollers.
Yep.
I'm gonna have to add a drive system.
Kiedy Freddy i Juan po raz pierwszy zobaczyli tę kopalnię złota, wydobywano z niej 0,2 uncji złota naraz. Za mało, żeby zapłacić za paliwo. Za mało, żeby wyżywić rodzinę. Za mało, żeby uzasadnić 120 dolarów, które już zakopano w błocie. 6 tygodni później ta sama kopalnia wydobyła 13,5 uncji w ciągu jednego, czterogodzinnego wydobycia. Proszę bardzo, Fred, pozwolę ci na honory. Jest w nim kapelusz. Wygląda całkiem nieźle. No, wygląda. Wow. Jesteście gotowi to rozważyć? Tak. Ja jestem. To poranek wart 25 dolarów. To historia o tym, jak Freddy i Juan przejęli kopalnię, która przynosiła ogromne zyski i przekształcili ją w maszynę do wydobywania złota. 2. Co odkryli po drodze? Na zawsze odmieniło przyszłość pewnej rodziny. Rezultaty były absolutnie nierealne. Kryzys. Ranking. Kiedy przybyli Freddy i Juan, mgła wisiała nisko nad doliną niczym całun grobowy. W powietrzu unosił się zapach mokrej ziemi i spalin, ten sam zapach, który wypełniał nozdrza Antoniego Marsza każdego dnia przez 3 lata. Jego pralka rdzewiała na polanie, otoczona błotem i rozwianymi marzeniami. Sprzęt, który miał go wzbogacić, nie zrobił nic poza opróżnieniem jego konta bankowego i zniszczeniem rodziny. Obóz opowiedział całą historię. Wyblakły płócienny namiot służył Antoniemu za dom przez 7 miesięcy w roku. Ogrzewacz gazowy, który racjonował, bo paliwo stało się zbyt drogie. Brak prądu. Brak bieżącej wody. Prysznic wymagał 40-minutowej jazdy do najbliższego miasta. Anne schowała się w połę namiotu, którego brzegi podwijały się od wilgoci i upływu czasu. Zdjęcie jego żony Rachel i ich dwóch synów, Marcusa i Tylera. Jestem tu, by spełniać swoje marzenia i jestem bardzo szczęśliwy, że mam żonę. Nie da się tego zrobić i mieć rodziny bez dobrego partnera. I taka jest. To niesamowita partnerka. Uśmiechnięte twarze z czasów, gdy jeszcze w niego wierzyli. Czasy, zanim obietnice zaczęły być łamane. Czasy, zanim wydobycie złota pochłonęło wszystko. Rachel przestała przychodzić do kopalni kilka miesięcy temu. Podczas ostatniej wizyty zastała męża o 2:00 w nocy umazanego smarem, próbującego uruchomić zepsuty silnik latarką. Obserwowała go przez dłuższą chwilę, a potem zadała pytanie, które wciąż rozbrzmiewało w jego głowie każdej nocy. Kiedy wystarczy? Very.
Kiedy przestać?
Very.
Anthony nigdy nie znał odpowiedzi. Nadal nie wiedział. Ich najstarszy syn, Marcus, miał teraz 13 lat. Miał 10 lat. Kiedy Anthony kupił tę działkę za pieniądze, które miały opłacić studia, przyszłość i wspólne życie. 3 urodziny, których nie miał jego ojciec. 3 święta Bożego Narodzenia przerwane, bo tata musiał wrócić do kopalni. 3 lata obserwowania, jak jego matka udaje, że wszystko jest w porządku.
Tyler, najmłodszy, 9-letni, przestał pytać, kiedy tata wróci do domu. Nauczył się nie wierzyć w odpowiedź. Kiedy Freddy zapytał, ile złota Anthony wydobył w zeszłym roku, nie mógł spojrzeć im w oczy. Około 20 gramów, 1200 dolarów. Za cały rok morderczej pracy, za 120 dolarów na sprzęt, za wszystko, co poświęciła jego rodzina. Jego celem na ten sezon było 40 uncji, żeby wyjść na zero. Zacząłem sezon z 7 uncjami długu. Naprawdę? Więc o co tu chodzi? Moja żona przywiozła tu ostatnie oszczędności, a ja żyję z ostatnich 2000 dolarów, które zostały mojej rodzinie. Tonę tutaj. Tylko po to, żeby udowodnić Rachel, że nie zniszczył ich rodziny bez powodu. Freddy i Juan wymienili spojrzenia. 40 uncji oznaczało wydobycie 50 razy więcej złota niż Antoniemu udało się wydobyć w ciągu całego zeszłego roku. Oznaczało to sukces tam, gdzie przez 3 lata poniósł porażkę każdego dnia. To oznaczało cud. Postanowili przeprowadzić 4-godzinny test, żeby sprawdzić, z czym mają do czynienia. Elektrownia odpaliła z niechętnym jękiem. Przez 4 godziny Anthony podawał materiał przez swój wysłużony system, podczas gdy słowa Rachel dudniły mu w głowie niczym bęben. Kiedy nadszedł czas sprzątania, wszyscy zebrali się wokół wagi. Popołudniowe słońce rozproszyło mgłę, ale Antoniemu było zimno. Ta liczba, ta pojedyncza liczba, dałaby mu znać, czy w ogóle jest jeszcze jakaś nadzieja. Juan wlał koncentrat do rondla, tworząc cienką, żółtą smugę, ledwo widoczną na metalu. Szept złota tam, gdzie powinien być krzyk. 0,2 uncji. Cisza runęła na mnie jak fizyczny ciężar. Nikt się nie poruszył. Nikt nie oddychał. Jedynym dźwiękiem był odległy, tykający stukot stygnącego silnika i cichy szum strumienia w dole. Anthony opuścił ręce wzdłuż ciała. Jego twarz zwiotczała. Nie gniew, nie rozpacz, ale coś gorszego. Spojrzenie człowieka, który w końcu przestał wierzyć. To nawet nie pokryło kosztów operacyjnych. Tej nocy, gdy Anthony schował się w swoim namiocie, Juan znalazł Frediego stojącego na skraju polany. Gwiazdy płonęły nad głowami, niemożliwie jasno, tak daleko od jakiegokolwiek miasta. Poniżej nich ciemna plama starodrzewu wypełniała dolinę, której nikt zdawał się nie dotykać. Byli to najbardziej niedoświadczeni górnicy, jakim kiedykolwiek pomogli. Cel Antoniego nie był jedynie ambitny. To było niemożliwe. Ale Freddy wciąż wpatrywał się w ten las, nienaruszony przez co najmniej 100 lat. A co, jeśli problemem nie był tylko sprzęt? A co, jeśli nikt nigdy nie znalazł odpowiedniego gruntu? Ten człowiek w tym namiocie stracił już wszystko oprócz nadziei. Byli mu winni odkrycie. Czy jest na co liczyć? Ryzyko. Następnego ranka Freddy złożył ofertę, która miała wszystko zmienić. Odbudowaliby cały zakład Antoniego. Nowe śluzy, nowy system zasilania, wszystko od podstaw. A jeśli nie udałoby im się, to przynajmniej podwoiliby wydobycie złota, to i tak zrobiliby to za darmo.
Tylko materiały. Podwójne albo nic. Najważniejsze, co możemy teraz zrobić dla tej rodziny, to znaleźć trochę złota na ich działkach. A jeśli nie damy rady, to mamy poważny problem. Nigdy wcześniej nie byliśmy w takiej sytuacji. Dwóch nieznajomych stawia swoją reputację na górnika, który nie potrafił napełnić naparstka złotem. To była oferta, która brzmiała zbyt pięknie, żeby była prawdziwa. Oferta, która sprawiła, że Anthony zaczął się zastanawiać, gdzie jest haczyk. Anthony nie mógł zrozumieć, dlaczego ryzykowaliby to dla kogoś, kogo dopiero co poznali. Widział już wystarczająco dużo ludzi odchodzących z jego zakładu, kręcąc głowami. Dostawców sprzętu, którzy przestali udzielać kredytów. Znajomych, którzy przestali oddzwaniać. Sąsiedzi szeptali o głupcu polującym na złoto w górach. Nawet jego własny ojciec skreślił go. Nazywał to stratą czasu i pieniędzy. Powiedział, że nic nie osiągnie w tej dolinie. Freddy spojrzał na namiot, w którym Anthony spał samotnie 7 miesięcy w roku. Na wyblakłe zdjęcie Rachel i chłopców. Na zużyty sprzęt, który reprezentował 3 lata życia mężczyzny i wszystko, co poświęciła jego rodzina. Bo stracił już wystarczająco dużo. I bo Freddy wierzył, że jest tu złoto, którego nikt nigdy nie znalazł. Odbudowa rozpoczęła się natychmiast. Freddy zniknął w lesie z miską do złota i przeczuciem. Tymczasem Juan zaczął rozbierać płuczkę z metodyczną precyzją. Elementy, które frustrowały Antoniego przez lata, zostały usunięte kawałek po kawałku. Skorodowane rury, źle ustawione śluzy, system zasilania, który nigdy nie działał prawidłowo. Problemy były wszędzie. 4 90-stopniowe kolana i 3 metry rury. Każde z nich powodowało zabójcze ciśnienie wody. Mniejsze ciśnienie oznaczało, że glina przywierała do skał, a glina była największym złodziejem złota w górnictwie. Wychwytywała czyste złoto i przenosiła je prosto ze śluzy do odpadów. Cała ta praca na marne. Anthony patrzył, jak w ciągu kilku godzin rozmontowują 3 lata jego życia. Każda odkręcona śruba była dla niego jak oskarżenie. Każdy zardzewiały element był dowodem jego porażki. Tymczasem Freddy wędrował coraz głębiej w dolinę. Starodrzew zacieśniał się wokół niego. Jak katedra, strzeliste sosny, których nie dotykano od stulecia. Mech zwisał z gałęzi. Dno lasu pokrywały paprocie. W powietrzu unosił się zapach igieł sosnowych i możliwości. Jeśli tu było złoto, starzy wyjadacze go przegapili. Jeśli to było złoże hydrauliczne, jak sądzę, istnieje szansa, że zostawili sporo złota w tym podłożu skalnym. Widzisz tę spękaną skałę macierzystą tutaj? Widzisz te pęknięcia? Tak. No cóż, te kawałki złota spadają. Trafiają w tę szczelinę i wpadają. Starzy wyjadacze tego nie rozumieli, prawda? Bo próbowali to podważyć łomami i innymi narzędziami. Zatrzymał się przy zakolu w korycie starożytnego strumienia.
Zaokrąglone, wyrzeźbione przez wodę skały. Klasyczne ślady dawnego koryta rzeki. Miejsce, w którym złoto gromadziło się przez miliony lat, czekając na kogoś wystarczająco cierpliwego, by je odnaleźć. Wykopał tyle ziemi, ile potrzeba i zaniósł ją do strumienia. Kręć, Mike, kręć! Czarny piasek osiadł. A pod spodem kolory. Jasno-żółte płatki, które odbijały popołudniowe światło. Więcej złota na jednej patelni, niż Anthony zebrał przez miesiące. To było coś. To była nadzieja. W obozie Juan spawał nowe stalowe pręty do ramy śluzy. Dziwne kąty, nieregularne odstępy, różne wysokości. Dla niewprawnego oka wyglądało to na przypadkowe, ale każdy kąt był przemyślany. Odtwarzali naturę w stali. Podłoże skalne chwyta złoto dzięki pęknięciom i szorstkim fakturom, miejscom, w których woda zwalnia, a ciężkie cząsteczki osadzają się. Kawałek złota, któremu nie odpowiadała jedna konfiguracja, mógł pokochać inną. Im więcej wariantów, tym większa szansa na złapanie wszystkiego. Ale późną nocą, gdy w obozie panowała cisza, a Anthony spał w swoim namiocie, Juan znalazł Frediego siedzącego samotnie przy dogasających węglach. Znalazł złoto w tej dolinie. Starzy ludzie je przegapili. Był tam nietknięty kanał. Dlaczego więc Freddy wyglądał na tak zmartwionego? Bo znalezienie złota to jedno, złapanie go to drugie. A ten zakład, który zawarli, to że jeśli się pomylą, nie tylko stracą pieniądze. Daliby temu człowiekowi fałszywą nadzieję. Sprawiliby, że uwierzyłby, że może uratować swoje małżeństwo, znów być ojcem dla swoich synów. A potem odchodzili, a on wracał tam, gdzie zaczynał, zbankrutowany. Samotnie. To było gorsze niż cokolwiek innego. Oby się nie mylili. 3 dni po rozpoczęciu odbudowy doszło do katastrofy. Opuszczali 900-kilogramowy zasobnik na miejsce, gdy pękł łańcuch. Dźwięk przypominał strzał z pistoletu. Lejek zakołysał się na bok. 2000 funtów stali nagle wymknęło się spod kontroli. Kelly, ich pomocnik, znalazł się dokładnie na jego drodze. Juan rzucił się do przodu, złapał Kelly'ego za kurtkę i szarpnął go do tyłu, gdy lej uderzył w konstrukcję. Metal zgrzytnął o metal. Przez długą chwilę nikt się nie ruszył. Ręce Kelly'ego trzęsły się tak bardzo, że nie mógł utrzymać narzędzi. To mogło kogoś zabić. Rama nośna była wygięta. Wspornik montażowy został całkowicie odcięty. Pół dnia pracy, zniszczone w 2 sekundy. Czasu, którego nie mieli. 2 razy tyle albo wcale. Zaczną od nowa. Sprawdź każdy łańcuch, każde połączenie, każdą śrubę. Zrób to dobrze albo wcale. Pozostałe dni zlewały się w jedno. Cięcie stali, spawanie ram, testowanie połączeń. Każdej nocy Anthony dzwonił do Rachel. Każdej nocy pytała, kiedy wróci do domu. Wkrótce było już prawie gotowe. 3 lata prawie skończone. Strata czasu. Zwycięzcy się nie poddają, prawda? No cóż, kocham was i tęsknię za wami, ale muszę się wziąć do roboty i znaleźć lepsze złoto.
Kochamy cię. My też cię kochamy. Piątego dnia skończyli. Roślina wyglądała teraz inaczej. Miała nowe wnętrzności. Wewnątrz starej ramy świeża stal lśniła na tle zardzewiałego żelaza. Zrobili wszystko, co mogli. Jutro rano mieli się przekonać, czy to wystarczy. Tej nocy Anthony zadzwonił do Rachel po raz ostatni. Test miał być jutro. Powiedziała mu, że jeśli się uda, musi wychować chłopców tego lata, pokazać im, o co walczył ich ojciec. A jeśli się nie uda, to wróci do domu, a oni sami dowiedzą się, co im pozostało. Próba. Świt wstał szary i zimny nad doliną. Mgła unosiła się z nad strumienia niczym odlatujące duchy. Anthony nie spał. Spędził noc wpatrując się w zdjęcie Rachel i chłopców, zapamiętując ich twarze i przygotowując się na to, co miało nastąpić. To było to. 3 lata zmagań doprowadziły do tego momentu. Wszystko, co poświęcił, wszystko, co wycierpiała jego rodzina, doprowadziło ich tutaj. Uruchomili elektrownię. Silnik ryknął mocniej niż wcześniej, bardziej równomiernie. Woda napłynęła przez nowe rury, buchając z dysz z siłą, jakiej Anthony nigdy nie osiągnął samodzielnie. Materiał zaczął płynąć płynnie, zamiast się zatykać, zasilając układ tak, jak powinien. Po raz pierwszy od 3 lat zakład faktycznie działał tak, jak powinien działać zakład myjący. W ciągu kilku sekund można było zauważyć różnicę. Myjnia była czystsza niż kiedykolwiek wcześniej. Spójrz na to. Jest o niebo czyściej niż było wcześniej. Tak jest teraz i dawniej. Spójrzcie na tę różnicę. Ziemia drobna przechodziła przez bęben prawidłowo, kamienie się przewracały, drobne zanieczyszczenia przemywały przez sito, wszystko spływało w kierunku śluz, zamiast się spiętrzać i zatykać. Anthony patrzył z niedowierzaniem. To była jego instalacja. Ta sama zardzewiała rama, ale działała jak zupełnie inna maszyna. Przez 20 minut działała idealnie. Potem woda zaczęła się przelewać z rozdzielacza Juana, zaprojektowanego i zbudowanego od podstaw, trojnika. Materiał zawierający złoto spływał po burtach, znikając w odpadach. Tracili złoto. Juan pobiegł w kierunku źródła problemu, chwycił kawałek sklejki i zrobił z niej prowizoryczną czapkę. Sekundy, zmuszając wodę do powrotu przez odpowiednie kanały. Wytrzymała. Biegli dalej. Po 2 godzinach przetworzyli więcej materiału niż Anthony przerobił przez cały miesiąc swoim starym systemem. Śluzy napełniały się koncentratem, który wyglądał obiecująco. Podwójna stawka albo nic. Zakład wisiał nad wszystkim. Po 4 godzinach Freddy zarządził koniec. To już 4 godziny. Okej. Jeszcze jedno wiadro. Ostatnie wiadro. Znów jestem cały w szczęściu. Ostatnie wiadro na dziś i miejmy nadzieję, że nie ostatnie, kiedy będziemy dobrzy. Tak. Zobacz trochę złota, kochanie. W misce czyszczącej znajdowało się więcej złota, niż Anthony widział przez lata prób. Jasnożółte płatki rozrzucone po czarnym piasku niczym gwiazdy na nocnym niebie. Ale to była tylko odbudowana elektrownia, działająca na starym gruncie. Prawdziwym testem okazało się połączenie nowego sprzętu z nowym gruntem, który Freddy znalazł w tej dolinie. Jutro przeniosą działalność. Jutro przekonają się na własnej skórze.
Rezultaty 6 tygodni później. Anthony wytyczył drogę przez gęsty las do doliny Frediego. Praca koparką zajęła kilka dni, przedzierając się przez zarośla, których nie ruszano od 100 lat. Gałęzie trzaskały, drzewa upadały. Powoli wyłaniała się ścieżka tam, gdzie jej wcześniej nie było. Potem zdjął nadmiar pół metra bezwartościowej ziemi przykrywającej zapłatę, której nie tknięto od czasów gorączki złota. Zapłatę, którą starzy wyjadacze mijali bezkarnie, nie wiedząc, co kryje się pod ich stopami. Pierwsze dostawy były obiecujące. Pół uncji jednego dnia, 3/4 drugiego. Więcej złota w ciągu jednego tygodnia niż przez miesiące przed przybyciem Frediego i Juana. Ale obietnica nie była dowodem. Obietnica nie zapewniła mu 120 0 dolarów. Obietnice nie odbudowały małżeństwa, ani nie zrekompensowały 3 lat nieodebranych urodzin. Anthony potrzebował czegoś więcej niż obietnic. Potrzebował dowodu. Nadszedł dzień, który wszystko zmienił. Freddy i Juan byli 300 mil stąd, pomagając innej podupadającej operacji, gdy nadeszła rozmowa wideo. Na ekranie pojawiła się twarz Antoniego. Coś było nie tak. Uśmiechał się, naprawdę się uśmiechał. Po raz pierwszy odkąd go poznali. Jego oczy były zaczerwienione, ale nie ze zmęczenia, tylko z czegoś zupełnie innego. Zanim ekipa otoczyła tacę do czyszczenia, która zdawała się świecić, przechylił kamerę w dół. Złoto, nie drobinki, nikos, bryłki, grudki, kawałki tak grube, że rzucały cień. Dywan żółci unosił się na patelni, przelewając się przez brzegi, więcej złota niż Anthony kiedykolwiek widział w jednym miejscu w całym swoim życiu. Tego dnia przebiegli 4 godziny, 13, 1 na 2 uncji. Słowa zawisły w powietrzu niczym wstrzymany oddech, który w końcu został uwolniony. 13, 1 przez 2 uncji, 25, 0 dolarów w 4 godziny. Więcej niż Anthony wyprodukował w ciągu pierwszych 2 lat razem wziętych. Więcej niż śmiał marzyć, było możliwe. Od tamtej pory mieli dzień z 20 uncjami, mnóstwo dni z 7 uncjami. Wszystko, co Freddy i Juan zbudowali, działało dokładnie tak, jak zaprojektowali. Nowe śluzy wyłapywały czyste złoto, które wcześniej zostałoby zmyte. Odbudowany system podawania przetwarzał materiał szybciej, niż Anthony kiedykolwiek przypuszczał. A ziemia, którą znalazł Freddy, była tam przez cały czas. Nigdy nie byliśmy w takiej sytuacji. Starzy wyjadacze byli tu, hydraulicznie rozwalali to armatkami wodnymi, prawda? Więc sporo rzeczy próbowało im uciec, prawda? Miejmy tylko nadzieję, że to wystarczyło w tych strumieniach, 100 metrów od miejsca, gdzie Anthony kopał przez 3 lata. Przechodził obok tego 1000 razy, nie wiedząc, co kryje się pod powierzchnią. Rachel miała przyprowadzić chłopców w przyszłym tygodniu. Marcus codziennie pytał, kiedy będzie mógł nauczyć się sprzątać. Chciał pracować z ojcem.
Chciał zrozumieć, o co chodziło w tym śnie. Tata Antoniego zadzwonił po raz pierwszy od 2 lat. I po raz pierwszy nie powiedział, że jego syn marnuje sobie życie. Po raz pierwszy powiedział, że jest dumny. Freddy i Juan nie tylko naprawili jego roślinę, naprawili jego rodzinę. Dzięki, Fred, Juan, nie ma problemu. Obróciłem to, całkowicie obróciłem. Oni rzeczywiście mają szansę zarobić na życie. Wiecie, wcześniej nawet nie płacili rachunków. Ale teraz, dzięki temu, co udało nam się im znaleźć i dzięki temu, że zakład został odpowiednio naprawiony, mają szansę. Mają na to realną szansę. Oddali mu coś, co myślał, że stracił na zawsze. Anthony pracował 3 lata bez przerwy, nawet gdy wszyscy mu kazali się poddać. Ale dali mu szansę. To się liczyło. Podwójna wygrana albo nic. Założyli się, że podwoją jego produkcję. Nie podwoili jej. Pomnożyli ją 20-krotnie. Rodzina Marsh nie była w tym sezonie sama. W Montanie rodzina Komorik podwoiła swoje złoto, ratując zarówno kopalnię, jak i firmę lotniczą. Ojciec i syn, skłóceni przez 20 lat, w końcu pogodzili się w sprawie śluzy. Złoto dało im wspólny cel, koś, wokół czego mogli odbudować swoją relację. Na pustyni Mojave załoga Gretznera zwiększyła produkcję o 700%. A ruda, którą starzy wyjadacze uznali za bezwartościową, okazała się warta miliony. 40,0 ton materiału leżało na powierzchni, czekając, aż ktoś doceni jego wartość. W Oregonie górnik o imieniu Chad w końcu wyprowadził się z namiotu, w którym mieszkał przez 7 miesięcy. Jego najlepszy przyjaciel zainwestował. Patrząc, jak złoto piętrzy się na wadze, wyszeptał, że właśnie tego potrzebują. O to walczyli od zawsze. Przy starym piecu w ruinach historycznej kopalni Sumter Dredge Freddy i Juan rozmyślali nad tym, co robią. Poświęcają wiele, by być w drodze, z dala od własnych rodzin, opuszczając urodziny i święta, śpiąc w ciężarówkach i tanich motelach zamiast we własnych łóżkach. Ale nagroda to widzieć, jak czyjaś sytuacja zmienia się na lepsze. Widzieć uśmiechy na twarzach. Gdy ważą złoto, widzieć, jak rodziny się znowu jednoczą. Widzieć, jak umierające marzenia nagle ożywają. Nic nie przebije tego. Oni nie tylko naprawiali sprzęt, oni naprawiali przyszłość. Kopalnia Antoniego Marsha wydobywa teraz więcej złota w tydzień niż kiedyś w rok. Marcus spędził ostatnie lato ucząc się płukania złota u boku ojca. Rachel już nie pyta, kiedy ma dość. Ona już zna odpowiedź. A Anthony w końcu może powiedzieć słowa, na które czekał 3 lata. Jest poszukiwaczem złota. I udało mu się. Wyniki nie były po prostu dobre. Nie były po prostu imponujące. Były zupełnie nierealne.